No, cześć drogie wagi. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy Tarota dla Was na miesiąc maj 2022 roku. Zobaczymy, co tutaj Tarot Wam pokaże, jakie energie. Może ktoś tutaj coś znajdzie dla siebie, kochane wagi. Zobaczmy, waga. Waga, maj 2022. Też jestem ciekawa, bo mam ascendent tutaj. Więc lecimy. Ogólna energia, jaka będzie Wam przyświecała. Karta głupca. Cudownie. Energia nowych początków, energia odważnych decyzji, energia zabawy, radości. Możecie tutaj w maju obudzić taką wewnętrzną swoją dziecięcą radość. Możecie mieć odwagę ryzykować, iść w nowe, zaczynać wszystko od początku, nowa praca, nowe relacje, nowe mieszkanie. Jest to energia takiego właśnie odważnego ryzykowania, że wy bez względu na to, że być może są jakieś okoliczności przeszkadzające, jakieś niepewne, że trzeba pokonać jakieś przeszkody, wy mimo to decydujecie się na ten krok właśnie pójścia w to nowe. Jest to także energia dzieci, więc może ten miesiąc tutaj będzie <clears throat> skupiony na młodych osobach. Jak wy tutaj na to odpowiecie? Wasza postawa. Pięć mieczy. Wiecie co, w odniesieniu do tej karty głupca ja bym powiedziała, że wy tutaj będziecie walczyć, że nie będziecie zwracać uwagi na otoczenie, że nie będziecie właśnie zwracać uwagi na te przeszkody czy kłody, które ktoś wam będzie rzucał. Wy tutaj podjęliście jakąś decyzję o zmianach, tak? I o zmianach, zostawieniu za sobą jakiejś być może ciężkiej przeszłości, jakichś sytuacji, może ludzi. I postanowiliście lub postanowicie wejść właśnie w coś nowego, zacząć coś od nowa. Energia pięciu mieczy jest taką energią, gdzie cierpimy, tak? Gdzie myślami jesteśmy zafiksowani na jakimś punkcie, na jakiejś sytuacji, na jakiejś osobie. Natomiast pomimo to, pomimo właśnie tego zranienia, tego bólu, my się nie poddajemy, my walczymy. Co żegnacie? Albo tutaj wagi żegnają jakiegoś wodnika, jak najbardziej.
Wiecie co, może żegnacie jakieś płonne nadzieje, jakieś niezrealizowane marzenia, może, nie wiem, czy można powiedzieć, że się za wysoko mierzy, natomiast można mieć jakieś marzenia, że na przykład polecę w kosmos, to jest tylko przykład, tak? No wiadomo, że no ciężko, żeby to się zrealizowało na chwilę obecną, więc to są takie marzenia, które tu i teraz obecnie, no nie ma szans, żeby to się zadziało. Więc może tutaj właśnie tak trochę twardziej staniecie na nogach i odpuścicie pewne tutaj pragnienia, tak? Karta Gwiazdy też mówi o tym, że porzucamy jakieś swoje ego, tak? Porzucamy tutaj sytuację, gdzie siebie stawiamy na pierwszym miejscu. Więc może jest tutaj potrzeba właśnie troszkę jak gdyby zejść ze szczebelka troszkę niżej, żeby zacząć coś od nowa i tutaj, bo karta Pięciu Mieczy też jest taką kartą trochę pokory, tak? Więc może tutaj będzie potrzeba. Ale zobaczmy. Co do Was przychodzi, kochani? Co do Was przychodzi? Co nowego do wag? Wisielec. Chwila zadumy, chwila, nawet nie chwila, bo to może trwać trochę dłużej, bo tu jest zawieszenie, opóźnienie, jakieś wiadomości mogą nie nadejść, jakieś plany mogą się nie zrealizować, bo trzeba jeszcze raz wziąć wszystko na tacy i jeszcze raz to wszystko przesiać przez sito, to całe nasze życie, tak? I zastanowić się, czego ty, droga Wago, tak naprawdę chcesz. I co musisz zrobić, co powinnaś zrobić, bo nikt nic nie musi, co powinnaś zrobić, żeby te cele osiągnąć. Co trzeba zmienić, co trzeba zostawić, co trzeba odciąć. Czyli taka karta też w tej talii ten wisielec ma zamknięte oczy, czyli też on nie chce jak gdyby dostrzegać pewnych rzeczy, tak? A te rzeczy tu się będą dobijać. Ewidentnie, bo w tej karcie Pięciu Mieczy tu jest pokazana ta walka. Tutaj możecie stanąć przed takim obliczem konfrontacji z tym, co może być dla was nieprzyjemne, tak? Lub żegnacie wodnika, a może przychodzi jakaś rybka do was. Przed czym tarot was przestrzega?
Przed zbyt szybkim działaniem i podejmowaniem pochopnych decyzji to raz. Dwa, przed takim właśnie to, co w tej karcie gwiazdy, tak, że z siebie stawiacie na pierwszym miejscu, że wy jesteście najważniejsi, jak gdyby nie liczycie się trochę z otoczeniem, ale karta Rydwanu jest także kartą, która mówi o wchodzeniu w jakieś relacje, więc być może przed jakąś relacją tutaj karta was, tarot was przestrzega. W karcie Rydwanu, tutaj odwrócony go czytamy, możemy utracić nad czymś kontrolę, tak? I możemy tutaj podjąć, jak już powiedziałam, jakieś pochopne decyzje, które no w kwintesencji będą skutkowały jakimiś problemami dla nas. Jeżeli chcecie zakupić coś w maju, jakiś środek transportu, no to to też nie jest dobry czas. Dobrze, co miłego, co niespodziewanego, co Was totalnie tu pozytywnie zaskoczy. Dwójka mieczy. Jest tutaj podjęta decyzja i ta decyzja będzie słuszna. Decyzja, wybór. Może to dotyczyć współpracy, może to dotyczyć jakiejś relacji, tak? Mamy coś, dwie rzeczy, dwie osoby, dwie prace, dwa źródła finansowania, tak? Więc tutaj jest jakaś trudna decyzja, którą być może w przeszłości odpychaliście od siebie, odsuwaliście i jak gdyby przeciągaliście tą decyzję. No i tutaj to będzie podjęte. Albo wy, albo ktoś z waszego otoczenia podejmie jakąś ważną dla was decyzję, która będzie miała właśnie jakieś pozytywne skutki dla was. Miłość, relacje, związki. Pięć buław. No właśnie, jest konflikt. Jest konflikt, jest czegoś za dużo, a nie ma się za bardzo czym dzielić, tak? Każdy tutaj jest konkurencja, każdy tu łapie za swoje, za dużo rąk, za mało kijów. Kochani, no, kolejna piątka, dwie trudne piątki, czyli dążycie do jakiejś zmiany. Jakaś jest trudna sytuacja, trudna relacja i trzeba to rozwiązać, trzeba rozwiązać ten konflikt, trzeba rozwiązać tą problematyczną dla Was sytuację. Dobrze. Prawdopodobnie tutaj albo jest ta konkurencja, albo Wy będziecie walczyć o jakąś relację, o jakiś związek, tak? Sprawy zawodowo-finansowe. Maj. Trzy kielichy. No tutaj macie jakiś powód do radości, do świętowania, będziecie opijać jakiś sukces. To mogą być też spotkania firmowe, jakieś towarzyskie, jakaś impreza. Natomiast generalnie trójka kielichów mówi o tym, że jest powód do tego, żeby coś opijać, jakiś sukces tutaj.
Wynik dla Was i rada dla Was. A radę sobie odkryję. Kolejna trójeczka rada. Zerknę tylko, czy widzicie. Kochani, jako radę macie trójkę monet. Zaangażuj się w dane przedsięwzięcie. Jeżeli podejmiesz jakąś pracę, jakiś, nie mówię tutaj tylko o pracy zawodowej, ale generalnie jeżeli się czegoś, droga Wago, podejmiesz, to skup się na tym, włóż w to całe swoje serce, całe swoje umiejętności, zaangażuj się po prostu, tak? Trójka monet też mówi, podpisz tą umowę, współpracuj. Może trzeba się jeszcze czegoś douczyć, może jeszcze się trzeba czegoś dowiedzieć, może trzeba jeszcze zasięgnąć jakiejś opinii u kogoś, więc zrób to, droga Wago. Spójrz na daną sprawę realnie, rzeczowo i przygotuj się do tego, tak? Nie na zasadzie, a może to jakoś będzie. Nie, ty masz być zwarta i gotowa, droga Wago. Dobra, dopytamy sobie. Dopytamy tutaj sobie, dlaczego wy będziecie w takiej energii, w takim nastawieniu piątki mieczy. Dlaczego? Co tutaj będzie powodem tej waszej energii? Waga, maj, piątka mieczy. O co tu chodzi? O co tu chodzi? Rozłóżcie mi się ładnie. Może chodzić o zdradę, bo karta siły mówi o romansie. Natomiast wy walczycie, ponieważ chcecie pokonać jakieś swoje słabości, jakąś trudną sytuację. Może też to jest walka z kimś, kto nadużył waszego zaufania, waszego autorytetu, ktoś, kto też może w jakiś sposób, no nie chcę powiedzieć, że siłowo, tak, ale w jakiś sposób was zranił, tak, i tutaj podejmujecie tą walkę. Dobra, co przychodzi w tej karcie wisielca? O co tutaj chodzi? Tak, karta 10 monet. Wiecie co, wy tutaj przychodzi ta karta wisielca, czyli to zatrzymanie, to takie zrobienie bilansu zysków i strat, to zastanowienie się i będziecie się zastanawiać nad tym, co tu zrobić, żeby na przykład poprawić jakąś sytuację finansową rodziny lub firmy, tak? Tutaj się zastanawiacie, będziecie się zastanawiać nad dobrobytem, będziecie podejmować jakąś decyzję lub będziecie chcieli uciec od jakichś problemów.
Co w tej piątce buław? Co w tej piątce buław? Dziesiątka mieczy. No i jest tutaj jakaś konfliktowa sytuacja, która tutaj no, spędza Wam sen z powiek. Czujecie się tutaj zranieni, dobici. Natomiast walczycie. Jest tutaj walka, nie poddajecie się. Podobnie jak w tej piątce mieczy. Macie taką postawę, że nie odpuszczacie. Pomimo bólu, pomimo łez, nie odpuszczacie, drogie wagi. Co z tą trójką kielichów? Piątka mieczy. Kochani, niektóre wagi, jeśli chodzi tutaj o sytuację tutaj jakiejś zdrady, romansu, to ona może mieć miejsce w pracy. Tak? Jak najbardziej, bo tu jest pokazany. Natomiast jeszcze ta trójka kielichów może mówić o tym, że udaje Wam się załagodzić jakieś problemy, załatwić jakąś trudną dla Was sprawę. Co w tej dwójce mieczy? Co tutaj pozytywnego? Czwórka mieczy. Tu może być uzdrowienie jakiejś relacji, uzdrowienie własnych uczuć, emocji, czyli wyjście z jakiejś takiej kryzysowej dla Was sytuacji, tak? Natomiast też podjęcie jakiejś decyzji, dokonanie wyboru spowoduje uzdrowienie jakiejś Waszej w ogóle sytuacji. To jest czytanie ogólne, więc to może dotyczyć pracy, związków, tak naprawdę wszystkiego. Natomiast decyzja, którą Wy podejmiecie lub wybór, którego dokonacie, lub otoczenie spowoduje tutaj naprawienie, uzdrowienie czegoś. Zobaczmy ten wynik, bilans. Królowa kielichów. Kochani, albo w tym wszystkim ważną rolę odegra właśnie jakaś kobieta. To może być partnerka, to może być matka, to może być żona. Bardzo, lub lekarz też na przykład. Jeżeli tutaj jakieś wagi zmagają się z chorobą, to jest tutaj terapeutka, jest tutaj uzdrowicielka, jest tutaj ta szamanka, bo ona tutaj leczy duszę, ona leczy umysł, tak? I to jest takie wsparcie, wsparcie, ciepło, wrażliwość, empatia. Jeśli chodzi o relacje związkowe, to Królowa Kielichów mówi o takiej dojrzałej miłości. O to, że jesteście gotowi tutaj, żeby założyć rodzinę, żeby przejść przez życie z tą osobą, czyli tutaj jest taka już pewność, dojrzałość. Dojrzałość, że to jest ta osoba.
To cała ta sytuacja kończy się dla Was zrozumieniem, uleczeniem emocji i taką naprawdę bardzo empatyczną, wrażliwą energią, pełną ciepła, wsparcia i miłości. Tak? Więc mam wrażenie, że tutaj ta Wasza walka, to nieodpuszczanie, to pójście w nowe, żeby wszystko zacząć od nowa, to jest bardzo dobra decyzja i zostaniecie na to, wynagrodzeni zostaniecie za to, tak? To przyniesie Wam efekty i korzyści. Co do tej królowej kielichów, 6 kielichów. Jeżeli była ta zdrada, no to jest tutaj przebaczenie, jest tutaj powrót osoby, którą kochaliście, z którą byliście długo. To może być partnerka, to może być matka waszych dzieci, ktoś z przeszłości, ktoś, 6 kielichów tutaj mamy tak bardzo dobitnie pokazane, bo to jest drzewo z korzeniami, czyli 6 kielichów jako wspomnienia, jako przeszłość, czyli jako dom rodzinny, to co było z osobami, którymi byliśmy i te korzenie, to drzewo świadczą o tym, że to było bardzo ugruntowane i już długo trwało, tak? Czyli wy tutaj jak gdyby, dla was to się wagi bardzo dobrze kończy, pomimo tego, że są tutaj bardzo trudne energie. Drogie wagi, ja wam życzę wszystkiego dobrego, trzymajcie się, wszystko tutaj dobrze się dla was kończy, więc wytrwałości, którą zresztą tutaj macie, kochane. Pozdrawiam ciepło.